W liceum udało mi się przejść z tego typowego trójkowego ucznia, który w ogóle nie lubi się uczyć, w tego najlepszego, który zdał maturę na bardzo dobre wyniki. I gdybym mógł cofnąć się w czasie i porozmawiać z moją 16-letnią wersją siebie i udzielić mu kilku rad, jak szybciej osiągnąć lepsze wyniki w nauce, oto co bym mu powiedział. Numer 1. Pozbądź się ego i zadawaj więcej pytań. Kiedy byłem tym typowym, przeciętnym trójkowym uczniem, nie miałem nic nikomu do udowodnienia. W tamtym czasie wiedziałem jedynie to, że nic nie wiem, dlatego nie miałem po prostu wstydu, aby po prostu zgłaszać się, chodzić cały czas do tej tablicy, pytać się i mówić, że czegoś nie rozumiem. Dopiero potem, z czasem, kiedy faktycznie zacząłem to robić i zacząłem otrzymywać lepsze automatycznie te oceny, w takim czasie zacząłem odczuwać większą presję, aby utrzymać ten mój status najlepszego ucznia, co sprawiło, że zacząłem rzadziej chodzić do tablicy, rzadziej się zgłaszałem, rzadziej pytałem o pomoc innych czy nauczycieli, przez co mój progres automatycznie też zwolnił, ponieważ przestałem się starać. Dlatego nie bój się narazić swój status najlepszego ucznia, tylko przez przyznanie się, że czegoś nie rozumiesz. Nie ma nic w tym złego, a tylko sprawi, że staniesz się lepszy. Numer 2. Odpoczynek jest częścią pracy. Kiedy przygotowywałem się do matury, uważałem ten odpoczynek za taki przykry obowiązek, co sprawiało, że zazwyczaj starałem się unikać właśnie tego odpoczynku w trakcie dnia, a zamiast tego starałem się wepchać jak najwięcej tej nauki, co mnie niestety końcowo zgubiło, ponieważ doprowadziło to do momentu, kiedy się faktycznie tak wypaliłem. Dopiero wtedy zrozumiałem, że moje ciało naprawdę potrzebuje tego odpoczynku i zrozumiałem, że odpoczynek jest częścią tej ciężkiej pracy, która pozwala nam funkcjonować na najwyższym poziomie. Swoją drogą, jeżeli jesteś obecnie uczniem lub studentem i chciałbyś zwiększyć swoją produktywność i osiągnąć wyższe wyniki na zbliżających się egzaminach, sprawdź teraz mój kurs online, do którego link znajdziesz w opisie, aby załapać się na zniżkę dla pierwszych 10 osób, które dołączą. Numer 3. Ty jesteś właścicielem swojego czasu. Kiedy chodziłem do liceum, zawsze uważałem, że brakuje mi czasu na robienie rzeczy, na których mi tak faktycznie zależy. Czy to było moje hobby, pasja, czas ze znajomymi, czy jakiś nowy nawyk, który chciałem wprowadzić. I tak było, dopóki nie zacząłem robić tych czynności w pierwszej kolejności w trakcie dnia i ustawiać je jako mój priorytet w kalendarzu, który planuję jako pierwszy. I zrozumiałem wtedy, że ja nie miałem problemu z brakiem czasu, ale z brakiem określonych priorytetów. Numer 4. Współpracuj ze swoją biologią. Zawsze miałem ten problem, że kiedy wracałem po południu ze szkoły już po całych tych 6-8 godzinach siedzenia w tej ławce, czułem się już taki kompletnie wyczerpany, zmęczony i w ogóle nie miałem na nic ochoty, a mimo to dalej musiałem się zmusić do tego, aby siąść do jakiejś nauki, do jakiejś pracy domowej, co utrudniało mi cały ten proces i sprawiało, że znienawidziłem trochę tą naukę. Aż w końcu przestałem nawet próbować to robić. A zamiast to zacząłem aktywnie szukać jakiejś takiej idealnej dla mnie godziny na tę naukę i dopiero właśnie kiedy znalazłem taką jakby godzinę szczytu dla mnie, najlepszą godzinę, kiedy mogę się najlepiej skupić i mam najwięcej energii, dopiero wtedy zacząłem widzieć faktyczny progres w mojej nauce i moich wynikach. Numer 5. Nie działaj w pojedynkę. Kiedy byłem w liceum i ogólnie zacząłem bardziej zwracać uwagę na moje oceny, moje wyniki i ogólnie przygotowywać się trochę do tego egzaminu maturalnego, zawsze starałem się robić wszystko samemu. Uczyłem się samemu, robiłem te arkusze samemu, powtarzałem materiały samemu, wszystko robiłem samemu, ponieważ uważałem, że Mogę i tak to zrobić sam. I nawet nie przyszło mi do głowy w takich momentach, aby zapytać się znajomych, czy nie chcieliby się uczyć razem, ponieważ uważałem to za dziwne, a to dlatego, że nigdy do tej pory tego wcześniej nie robiłem. I nawet nie wiedziałem, jak o wiele w takiej sytuacji traciłem, jak o wiele lepiej mógłbym się uczyć, gdybym wybrał właśnie taki właśnie sposób nauki. I jak o wiele bardziej przyjemny okazałby się ten cały proces. Numer 6. Ulepszasz tylko to, co mierzysz. Kiedy byłem na początku liceum, to było gdzieś pierwsza, druga klasa, nie miałem pojęcia ogólnie, jak monitorować moje postępy w nauce. Nie mierzyłem swojego skupienia w ogóle, kiedy siadam do tego biurka i zaczynam się uczyć. Nie śledziłem mojego nawyku nauki codziennie, dlatego robiłem to tak sporadycznie, tak w różne dni, tak w co drugi dzień, albo akurat w te dni, kiedy akurat miałem na to motywację. I dopiero kiedy zacząłem korzystać z takich narzędzi, jak na przykład monitor nawyków, gdzie zaznaczałem każdego dnia, czy uczyłem się, czy nie. Mierzyć mój czas skupienia w danej sesji, danym bloku nauki, aby sprawdzić, czy mogę jakby pobić swój rekord z poprzedniego bloku nauki, czy ogólnie planować moją naukę, by sprawdzić, czy robię jakiś progres, czy mogę coś poprawić, ulepszyć, czy idę w dobrym kierunku. Ponieważ progres nie dzieje się przypadkowo i jeżeli czegoś nie mierzysz, to prawdopodobnie nie ulepszysz tego. Numer 7. Rób to, co działa. Kiedy przygotowywałem się do matury, jednym z gorszych błędów, który najbardziej chyba żałuję, jest to, że spędziłem zbyt dużo czasu na tworzenie jakichś takich kolorowych map myśli na kartce odręcznie, całkowicie od podstaw, myśląc, że w ten sposób jakoś lepiej zapamiętam te wszystkie informacje. A zamiast to, gdybym całkowicie wyeliminował tak błahą czynność, jaką jest właśnie te robienie tych map myśli, które swoją drogą nic mi tak naprawdę nie dały, mógłbym skupić się na właśnie takich większych czynnościach, tych 20%, które dadzą mi te 80% wyników, czyli w tym wypadku mogłoby to być na przykład robienie tych arkuszy egzaminacyjnych z poprzednich lat. I jestem pewny, że gdybym skupił się wyłącznie na tym, a resztę wyeliminował, to osiągnąłbym o wiele lepsze wyniki. Dlatego skup się na tym, co ważne, a resztę wyeliminuj. Numer 8. Zainteresuj się tym. Kiedy byłem w drugiej, pierwszej klasie liceum, najgorszym przedmiotem, który najbardziej nienawidziłem, była matematyka. Byłem z tego przedmiotu po prostu najgorszy, zawsze dostawałem jakieś dwójki, trójki ze sprawdzianów i nigdy nie mogłem zrozumieć niektórych tematów z tego przedmiotu z taką łatwością jak inni. I tak było, dopóki nie natrafiłem się na pewien kanał na YouTubie, który w taki fajny i wizualny sposób przedstawia niektóre te koncepty matematyczne. Zacząłem oglądać więcej podobnych filmów właśnie w tym kontekście i co sprawiło, że zacząłem trochę bardziej interesować się tą matematyką. Zacząłem robić więcej zadań matematycznych, próbując rozwiązywać niektóre zadania różnymi metodami i ogólnie zacząłem bawić się trochę tą matematyką. Zacząłem rozwiązywać więcej tych zadań i automatycznie, kto by pomyślał, stałem się lepszy w matematyce, ponieważ możesz korzystać z tych wszystkich porad, taktyk, haków, protokołów, trików, ale jeżeli się tym faktycznie nie zainteresujesz, to nic Ci z tego nie pomoże. Numer 9. Więcej nauki nie znaczy lepiej. Kiedy byłem w liceum i zaczynałem się stawać tym lepszym uczniem, moim sposobem myślenia, moim mindsetem było to, że im więcej nauki, tym lepiej. Był czas, kiedy po prostu starałem się cały dzień spędzić na tę naukę, Siedząc po 5, 6, 8 godzin dziennie, cały czas przy tym biurku, mimo to, że już może po tych 4-3 godzinach czułem się już totalnie taki wyczerpany, zmęczony, w ogóle nie mogłem się skupić i to wydawało się już takie dla mnie całkowicie bezsensowne, ale mimo to dalej miałem ten sposób myślenia i dalej zmuszałem się do tego. Zaniedbywałem mój sen i ogólnie czułem się gorzej w takich sytuacjach, co sprawiło, że po prostu ten mój progres tak jakby osiągnął taki stały poziom i w ogóle już nie robiłem żadnego progresu. A powiem nawet więcej, im więcej nauki wepchałem właśnie w swój plan, tym tak naprawdę moje wyniki były gorsze, ponieważ w momentach, kiedy na przykład już siedziałem to 8 godzinę przy tym biurku i próbowałem zrobić na przykład to wypracowanie, które miałem zrobić na jutro, to mogłem starać się po prostu zrobić najgorszą pracę, jaką mogę, tylko po to, żeby już to tak mieć z głowy i zrobić to najszybciej. I w takich momentach po prostu następnego dnia musiałem wstawać, tylko po to, aby zorientować się, że ta praca jest totalnie do niczego i muszę poświęcać kolejne godziny na to, aby ją jakoś poprawić. Numer 10. Skup się na przedmiotach, na których Ci naprawdę zależy. Kiedy zaczynałem przygotowywać się do matury, popełniłem jeden z gorszych błędów, jaki mogłem popełnić, czyli to, że starałem się skupić na wszystkich przedmiotach jednocześnie, z podstawy, czyli ten angielski, polski, matematyka oraz ze wszystkich rozszerzeń, na których mi naprawdę zależało, czyli tam matematyka, informatyka czy angielski. Starałem się skupić po prostu na wszystkich przedmiotach, nawet na tych, na których mi tak naprawdę w ogóle nie zależało. A jednocześnie chciałem się też skupić na tych wszystkich rozszerzeniach, na których mi tak faktycznie zależy i z których chcę dostać naprawdę dobre wyniki. I z tego powodu moja uwaga była tak jakby płytka, tak rozsmarowana na te wszystkie przedmioty. Nie miałem takich konkretnych priorytetów i jasności, na jakich przedmiotach mi naprawdę zależy, więc straciłem trochę czas na takie mniej istotne zagadnienia. Numer 11. Nie poświęcaj swojego życia towarzyskiego czy hobby. Egzamin maturalny to był taki pierwszy poważny egzamin w moim życiu, pomijając oczywiście egzamin ósmoklasisty. I z tego powodu postanowiłem bardzo poważnie podejść do tego tematu. Starałem się większość czasu poświęcić właśnie na tą naukę. Z tego powodu musiałem czasami po prostu poświęcać właśnie to moje życie towarzyskie albo moje hobby. Przez to ogólnie zacząłem czuć się taki bardziej odizolowany od ludzi i moje zdrowie psychiczne się pogorszyło. I na początku myślałem, że tak niby wygląda ta ciężka praca, co nie? Otaczałem się właśnie w takim właśnie gronie, takiej kulturze. Jednak dopiero potem zorientowałem się, że to było kompletnie fałszywe przekonanie. Zrozumiałem, że i tak mógłbym dostać te lepsze oceny, i tak mógłbym zdać tą maturę, nie poświęcając takich rzeczy jak moje życie towarzyskie, czy moje hobby, moja pasja i te wszystkie rzeczy, które tak naprawdę by mi tylko pomogły. Jeżeli poświęcisz swoje życie społeczne, to będziesz miał słabe zdrowie psychiczne, a to przełoży się potem na twoją produktywność i twoje wyniki w nauce. Dlatego proszę, nie popełniaj tego jednego konkretnego błędu, taki jak ja popełniłem. Czyli po prostu nie bierz tej nauki aż tak na poważnie, ponieważ to nie jest w ogóle potrzebne. Numer 12. Wykorzystuj najlepsze techniki nauki. Jedną z lepszych umiejętności, którą możesz opanować, to jest twoja umiejętność do tego, jak poprawnie się uczyć. Ponieważ w takich momentach możesz uczyć się bardziej efektywnie, lepiej, szybciej od większości uczniów. Dzięki czemu nie musisz poświęcać tych wszystkich wcześniej wspomnianych rzeczy, a i tak będziesz otrzymywał lepsze wyniki przy mniejszym wkładanym wysiłku właśnie w tą naukę. I to jest coś, czego jestem tak naprawdę winny, ponieważ już w tamtym czasie wiedziałem trochę o tych wszystkich technikach nauki, ale z jakiegoś powodu właśnie tego nie wykorzystywałem, ponieważ czasami po prostu wolałem pasywnie czytać z tego podręcznika, zamiast zmusić się do tego lekkiego wysiłku i wykorzystać jedną z tych właśnie efektywnych taktyk do uczenia się. Numer 13. Naucz się, jak się skupiać. Miałem wiele momentów, kiedy próbowałem się uczyć, czy to na lekcji, czy to nawet w autobusie, myśląc, że w ten sposób jestem produktywnie i dobrze wykorzystuję swój czas. Jednak to, czego nie zrozumiałem w tamtym momencie, to jest to, że tak naprawdę go tylko marnuję, ponieważ w takich momentach nigdy i tak nie mogłem się skupić tak w pełni i dopiero kiedy faktycznie zacząłem dbać o moje to skupienie, czyli uczyć się tylko w jednym pokoju w moim domu, dopiero wtedy zacząłem otrzymywać te lepsze oceny i zauważyłem, że mój progres idzie faktycznie w górę. Numer 14. Skup się na swoich słabych stronach. Kiedy przygotowywałem się do matury, jedną z rzeczy, którą wiedziałem, że muszę robić, to są właśnie te arkusze egzaminacyjne z poprzednich lat. To jest wszystko, co tak naprawdę wiedziałem i staram się po prostu to spamować każdego po prostu dnia, robiąc po te 3-4 arkusze lub nawet więcej. I to mnie właśnie zgubiło. Robiłem cały czas tylko te arkusze egzaminacyjne jeden za drugim, w ogóle nie zastanawiając się nad właśnie moimi tymi słabymi stronami. Przez to cały czas napotykałem na te same zadania, na przykład z geometrii, z matematyki, których w ogóle nigdy nie umiałem rozwiązać. I to mnie tak naprawdę zgubiło, ponieważ na egzaminie z matematyki akurat pojawiły się właśnie dwa takie duże zadania z tej właśnie dziedziny, czyli geometrii. A gdybym skupił się bardziej na tych swoich wszystkich słabych stronach, zmusił się do tego lekkiego wysiłku, aby przeznaczyć trochę czasu każdego dnia na przerobienie kilku zadań właśnie z tych elementów danego przedmiotu, których nie za bardzo rozumiem, to z pewnością osiągnąłbym o wiele lepsze wyniki. Numer 15. Jeżeli czujesz się zmęczony, to sprawdź najpierw swój sen. Kiedy byłem w szkole, zauważyłem, że zawsze kiedy odczuwałem takie chroniczne zmęczenie, brak motywacji i ogólnie takie ciągłe zmęczenie każdego dnia, po prostu od razu jak się obudziłem nawet, to zawsze w takich momentach starałem się szukać takich bardziej zaawansowanych, większych problemów, jak na przykład może powodem jest to, co jem w trakcie dnia, może brakuje mi jakichś minerałów, albo na przykład dokucza mi taki ciągły stres, albo to jest, nie wiem, moja tarczyca, ponieważ mogę mieć niedoczynność tarczycy i to może wpływać na to, jak się czuję w trakcie dnia, na moje samopoczucie i moje zmęczenie. A ciekawe jest to, że po prostu zawsze w takich momentach okazywało się, że to była wina po prostu mojego snu. Tego po prostu, że chodziłem spać i wstawałem o nieregularnych porach, wystawiałem się na jasne światło wieczorami przed tym właśnie, jak miałem pójść spać i tego, że nie śledziłem w ogóle mojego snu, przez to w ogóle nie mogłem tego ulepszyć. Dopiero za którymś właśnie razem, kiedy doświadczyłem takiej samej sytuacji, zrozumiałem, że większość twoich problemów może być rozwiązana przez dobrze przespaną noc. Numer 16. Nie ucz się suchych faktów, ale staraj się je zrozumieć od podstaw. Jedną rzeczą, którą bym zrobił lepiej, gdybym mógł cofnąć się w czasie do tych właśnie momentów, kiedy byłem w liceum, jest to, że zamiast wkuwać na pamięć te wszystkie powierzchowne formuły, definicje czy słówka, to starałbym się na przykład, nie wiem, obejrzeć jakiś film dokumentalny, oglądać różne filmiki na YouTubie na właśnie ten konkretny temat, czytać artykuły, czy używać częściej sztucznej inteligencji do tego, aby pogłębić jakąś moją wiedzę na ten jakiś konkretny temat. Za każdym razem, kiedy czegoś nie rozumiem, pytać się dlaczego i jakby cały czas szukać tej odpowiedzi. Ponieważ ja jestem pewny, że w takim momencie o wiele bardziej doceniłbym właśnie niektóre te przedmioty, jak na przykład ta matematyka, może nawet polski, albo wiele innych przedmiotów. I to musiało mi zająć kilka lat, 4-5 lat, na to, żebym zrozumiał, że jeżeli musisz coś zapamiętać, to znaczy, że tego nie rozumiesz. Numer 17. Ucz się na błędach. Gdyby na początku liceum, zawsze kiedy dostawałem jakąś słabą ocenę z pracy domowej czy sprawdzianu, Od razu starałem się o tym zapomnieć. Nawet nigdy nie pytałem nauczyciela lub innych znajomych o to, co mogłem zrobić tutaj lepiej. Tylko od razu oddawałem ten sprawdzian, w ogóle na niego nie patrząc. Nie sprawdzałem w ogóle, co faktycznie zrobiłem źle, co mogę zrobić lepiej następnym razem. Przez to w ogóle tak naprawdę nie progresowałem. Czyli analizować te wszystkie moje sprawdziany, prace domowe, projekty, wypracowania i faktycznie wdrażać te moje poprawki do następnych prób, dopiero wtedy zacząłem zauważać jakiś progres w moich ocenach i wynikach. Numer 18. Opanuj swój sen, dietę i aktywność fizyczną. Większość uczniów w szkołach tak naprawdę w ogóle o siebie nie dba. Zaniedbują swój sen, siedząc do północy lub nawet później, śpiąc po te 4-5 godzin tylko, jedzą byle co, w ogóle nie ćwiczą, a potem dziwią się, dlaczego czują się cały czas, jakby nie mieli w ogóle energii, jakby nie byli zmotywowani do tej nauki. A z kolei kiedy zaczynasz faktycznie dbać o te wszystkie trzy elementy życia, to te wszystkie problemy ze zmęczeniem automatycznie znikają. Ponieważ kiedy masz energię do działania, możesz się skupić i możesz iść cały czas przed siebie bez zmęczenia, będziesz biegał okrążenia wokół wszystkich wielokrotnie. Numer 19. Nagrywaj cały proces. To oznacza robienie większej ilości zdjęć, czy to na przykład z przerwy, momentami, gdy byłem ze znajomymi na lekcji, czy ogólnie uczyłem się. Powiem nawet więcej, żałuję, że nawet tego nie nagrywałem, ponieważ w takich momentach mógłbym mieć jakby taki dokument, jakby świadectwo tego, jak to wszystko wyglądało, jakie problemy miałem wtedy, jak sobie z tym poradziłem. Mógłbym przypomnieć sobie więcej z tamtego czasu, co mógłbym zrobić lepiej w tamtym czasie i ogólnie mógłbym też lepiej to wspominać. Numer 20. Ucz się jedną godzinę dziennie. Jedną lekcję, którą chciałem znać o wiele wcześniej, jest to, aby po prostu uczyć się tą jedną godzinę dziennie, nieważne czy to był poniedziałek, wtorek, sobota czy niedziela. Bardziej starałbym się zadbać o tą regularność w tej nauce, zamiast polegać właśnie na takich szybkich zrywach nauki akurat przed tym egzaminem. Co sprawiłoby, że po pierwsze o wiele mniej bym się stresował, po drugie bardziej bym doceniał ten cały proces. To nie byłoby jakaś taka czynność, którą muszę robić w momencie, kiedy już jestem zmęczony i nie mam na to w ogóle ochoty, tylko po prostu robiłbym to, tak jak wcześniej wspomniałem, jedną godzinę dziennie, ponieważ tyle tak naprawdę wystarczy, żeby otrzymać te lepsze wyniki. I naprawdę zajęło mi to zbyt dużo czasu, aby zrozumieć to, że taka regularność zawsze pokona taki szybki zryw przed egzaminem. Numer 21. Zastanów się, czy na pewno Ci na tym zależy. Czasami możemy robić jakieś czynności, rzeczy tylko dlatego, że inni nas za to chwalą. I tak było w moim wypadku, kiedy zdecydowałem się pójść na studia informatyczne, będąc całkowicie przekonany, że to musi być ten kierunek, że naprawdę się tym interesuję. Każdy po prostu w tamtym momencie mówił mi, że informatyka to jest przyszłość, że tam się dużo zarabia, że to jest naprawdę opłacalny zawód i tak dalej. Każdy mnie chwalił po prostu, ale nikt tak naprawdę nie zapytał mnie, czy faktycznie mnie to interesuje. I przez to po prostu z czasem wmówiłem sobie, że faktycznie lubię tą informatykę. Mimo to, że za każdym razem, kiedy próbowałem jakby siąść trochę do tego przedmiotu i faktycznie coś ruszyć w tym kierunku, coś ulepszyć się, to za każdym razem po prostu ten temat mnie nudził. I po prostu z czasem wmówiłem sobie faktycznie, że ten temat mnie interesuje i możliwe, że nawet tak było. Możliwe, że teraz po prostu jakoś inaczej odbieram tą lekcję, ale możliwe, że nawet tak było i faktycznie poszedłem na te studia i tak naprawdę potem zrozumiałem, że ten przedmiot w ogóle mnie nie interesuje. Co objawiło się takim ciągłym poczuciem marnowania czasu i energii, ciągłym brakiem motywacji do tej nauki i zrozumiałem, że poświęciłem zbyt mało czasu właśnie na podjęcie decyzji Na temat, na jakie studia chcę pójść potem. Dlatego jedną lekcją, którą chciałbym wiedzieć wcześniej, jest to, aby zastanów się dwa razy, zanim podejmiesz jakąś większą decyzję. Swoją drogą, jeżeli jesteś obecnie uczniem lub studentem i chciałbyś zwiększyć twoją produktywność, sprawdź teraz mój kurs online, do którego link znajdziesz w opisie. Dałem Ci tutaj 21 lekcji, które chciałem wiedzieć wcześniej, jeszcze wtedy, kiedy byłem w szkole. Mam nadzieję, że ten film jakoś Ci naprawdę pomoże. Kliknij ten film, aby dowiedzieć się, jak uczę się po 6-8 godzin dziennie bez wypalenia. To było wszystko. Cześć!